Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie Minecrafta jeden cztery. W dzisiejszym odcinku dowiecie się wszystkiego o głowach mobów, do czego służą, jak wyglądają oraz jak je zdobyć. Życzę wszystkim miłego oglądania. Głównym przeznaczeniem czaszek i głów mobów jest dekoracja. Możemy je umieścić na danym bloku w szesnastu różnych kierunkach. Możemy je także powiesić na ścianie lub za ich pomocą tworzyć różne inne ciekawe dekoracje. Głowy te możemy także użyć jako maski. W tym celu wybraną głowę umieszczamy w slocie przeznaczonym na hełm. Od tego momentu będziemy mieli głowę wybranego przez nas osobnika. Maska zastępuje jednak tylko główną warstwę naszego skinu. Dlatego jeżeli mamy, tak jak ja, dwuwarstwową postać, maska będzie niewidoczna. Mamy pięć rodzajów głów. Zombie, szkieleta, creepera, Steve'a oraz szkieleta Withera. Niestety na trybie gry Survival możemy zdobyć jedynie tą ostatnią. Pozostałe możemy zdobyć tylko za pośrednictwem kreatywnego trybu gry. Ostatnią głowę, czyli czaszkę szkieleta Withera, możemy bardzo rzadko zdobyć, dokładnie dwa i pół procent szansy, zabijając właśnie ten rodzaj szkieletów. Za pomocą trzech takich głów oraz kilku sztuk piasku dusz możemy stworzyć bossa Withera, ale o nim opowiem wam w innym odcinku. Wszystkie głowy mają ten sam rozmiar. Strumień wody oraz lawy niszczy je, natomiast niszcząc je osobiście otrzymamy ten sam efekt niszczenia, jak niszcząc piasek dusz. Są one najmniejszym stałym blokiem w grze, a z racji, że tekstury tego przedmiotu są bezpośrednio pobierane z pliku graficznego potwora, jego zmiana spowoduje także zmianę głowy czy czaszki do dekoracji. To tyle na temat. Mam nadzieję, że mój krótki opis Wam się spodobał. Doceniam każdą ocenę i bardzo za nią dziękuję. Pytania proszę zadawać w komentarzach. Napiszcie, co sądzicie o nowych maskach, czy odkryliście jeszcze jakieś inne zastosowania. Ja mam na imię Patryk, zapraszam do kolejnych odcinków, życzę miłej gry i pozdrawiam.